Jeżeli nie cukier dla dziecka, to co? Cukier trzcinowy, syrop klonowy, syrop z agawy, a może stewia, a może miód. No dzisiaj o tym właśnie porozmawiamy. Czym zastąpić cukier w diecie dziecka? Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Beata Michoń i jestem dietetykiem małych dzieci. Do tematu zdrowia podchodzę holistycznie, łącząc wiedzę dietetyki wschodu i zachodu. Jednym z tematów, z którymi przychodzicie do mnie najczęściej, jest właśnie pytanie: Beata, no dobra, nie cukier, to co jest zdrowe? Jaki zamiennik? Po, po co sięgnąć? No i właśnie o tym chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać. To nie jest tak, że my możemy sobie powiedzieć, że dobra, wyrzucamy cukier z naszego domu, nie kupujemy tego białego, zwykłego cukru i nagle sobie zaczniemy wprowadzać inne słodziki czy inne cukry i będzie super. Oczywiście racjonalne i zdrowe odżywianie powinno na tym polegać, że tego cukru spożywamy jak najmniej. No i tego się trzymajmy. Chodzi o to, żeby cukier ograniczyć, a wprowadzić inne produkty, które w sytuacjach może nie alarmowych, ale które no nam się na co dzień sprawdzą, żeby dostarczyć jednak ten smak słodki dziecku. Fundamentem żywienia dzieci właśnie jest wysycenie smaku słodkiego i naturalnie będą dzieci, będzie dzieci ciągnęło do cukru. Jeżeli nasze posiłki nie są dobrze zbilansowane, jeżeli my nie dbamy o to pod kątem żywieniowym, to dziecko będzie ciągnęło do cukru mm, jeszcze bardziej. No i naszym zadaniem jest oczywiście dobrze bilansować posiłki, dobrze komponować te potrawy, które spożywa, ale ten cukier czasami również będzie się pojawiał w postaci dodatku, tak? No i dzisiaj o tym, co wybierać. Zatem poznajcie moją piątkę najlepszych wyborów, które możecie zastosować dla dzieci. A na koniec jeszcze dodam informację o dwóch produktach, moim zdaniem bardzo ważnych, które musicie znać. O co chodzi z tymi wszystkimi cukrami, tłumaczę w innym odcinku i tam odsyłam Was, jeżeli chcecie zdobyć tą wiedzę. Dzisiaj mówimy o tym, co wybrać, jakie zamienniki będą najlepsze dla dzieci. Numerem jeden będzie stewia. Stewia, czyli miodowy liść. Stewia pochodzi z Paragwaju, z Ameryki Południowej i jest absolutnie naturalnym słodzikiem. Jest ona sto razy słodsza od zwykłego cukru, co może wiązać się z takim trochę dyskomfortem, że coś jest nawet za słodkie, dlatego używamy jej mało, dbamy o to, żeby dodać jej niewielką ilość, ale też ze względu na swój specyficzny smak trzeba się tak jakby dziecko przyzwyczaić do tego smaku. Czyli to nie może być tak, że my zostawiamy cukier i nagle przechodzimy na stewię, bo to może dzieciom nie smakować. Nawyki i adaptacja to są zawsze małe kroki, dlatego robimy to stopniowo, zapoznając nasze dziecko z tym smakiem stewii. Co jest ważne w przypadku stewii, to to, że stewia nie ma wpływu na poziom glukozy i insuliny w krwi i to jest szalenie ważna informacja z punktu wszystkich tematów zdrowotnych, o którym mówię w innym filmie.
I my musimy mieć tą świadomość. Oczywiście, żeby nie było tak łatwo, zawsze jest jakaś pułapka. Pierwsza pułapka to jest ten specyficzny smak stewii, dlatego tutaj trzeba zachować ostrożność. A druga pułapka to jest taka, że tak naprawdę trudno jest kupić czystą stewię. Trudno jest kupić stewię sto procent bez żadnych dodatków, no bo już konsument jest świadomy, że ta stewia jest zdrowa, że ten produkt będzie bardziej naturalny, idzie do sklepu, widzi stewia, bierze. Trzeba przeczytać skład, bo bardzo często w składzie stewii jest dodatek innych cukrów, innych słodzików, które już nie będą tak obojętne dla zdrowia i dla tego poziomu cukru w, we krwi. Dlatego tutaj duża uważność. Drugi na mojej liście jest erytrytol. Erytrytol jest alkoholem cukrowym. No i tutaj czasami zdarzają się informacje, na które ja też trafiam, że nie dajemy erytrytolu, bo on fermentuje do alkoholu, więc będzie miał nie do końca dobry wpływ na zdrowie. To jest nieprawda. To jest alkohol cukrowy, który nie fermentuje do alkoholu, więc my wprowadzając ten słodzik do organizmu, no nie wprowadzimy stricte cukru. To jest fajne, że erytrytol jest wchłaniany w jelitach, a jego nadmiar po prostu jest wydalany w organizmie z moczem. No ale znowu, żeby nie było tak radośnie i dobra, już erytrytol i wszystko, wszystkie problemy świata rozwiązane, no to oczywiście coś musi być a propos tego erytrytolu. Erytrytol w dużej ilości będzie powodował wzdęcia, nawet biegunki, lekko będzie przeczyszczający, więc on się nie nada na przykład do wypieków. Kolejna sprawa jest taka, że erytrytol na chwilę obecną jest głównie pozyskiwany z kukurydzy, a kukurydza obok pszenicy to są dwa produkty najbardziej na ten moment G M O, które są traktowane Roundupem i innymi świństwami, powiedzmy to sobie szczerze. Więc jeżeli, no jeżeli tutaj nie mamy problemu z tym, że to jest z kukurydzy i że to jest G M O, no to ten erytrytol będzie świetny. A jeżeli mamy z tym problem, no to musimy poszukać takiego źródła, na przykład z kukurydzy ekologicznej, certyfikowanej, gdzie ten erytrytol będzie innej jakości. Numer trzy to ksylitol. O ksylitolu kiedyś było głośno, później było trochę mniej informacji pozytywnych, e, o ksylitolu, ale to dalej jest dobry zamiennik cukru. Ksylitol, tak jak erytrol, jest alkoholem cukrowym i również, e, będzie tutaj nie fermentował do alkoholu w organizmie, tylko zostanie wydalony, ale on już nie jest tak obojętny dla zdrowia. On już podnosi poziom insuliny i glukozy we krwi i jest częściowo metabolizowany w wątrobie. Kwestia dalej związana z ksylitolem jest bardzo ciekawa, bo ksylitol może być pozyskiwany z dwóch źródeł. Pierwsze to źródło brzoza, a drugie to źródło właśnie kukurydza. O kukurydzy powiedziałam przed chwilą, no i to jest głównie kukurydza G M O, więc tutaj jeżeli chcemy kupić, e, ks-, e, Jeżeli chcemy kupić ksylitol, to lepiej, żeby to był właśnie nie z kukurydzy, tylko z brzozy, no ale z tą brzozą też jest problem. Bo ja zawsze, nawet powiem Wam ja, tak myślałam, no, że to jest, skoro to jest cukier brzozowy, to to jest pozyskiwane z tego soku brzozowego. No takie mi się to wydawało logiczne. No ale jak zaczęłam zgłębiać temat i się dowiadywać, to okazuje, że to jest w ogóle pozyskiwane z drewna brzozowego. A żeby to drewno brzozowe dało nam ten cukier, to musi być dużo różnych substancji chemicznych użytych. I tak zaczęłam się zastanawiać, czy faktycznie ten ksylitol brzozowy, który teoretycznie powinien być taki zdrowy, jest też bardzo drogi przy okazji, no powiedzmy sobie szczerze, jest tym, co ja chcę mieć w żywieniu swoich dzieci, czy właśnie pozyskanie chemiczne produktu za tak dużą cenę jest tym, czego ja szukam. No i odpowiedziałam sobie, że chyba nie do końca. Jako mały dodatek gdzieś tam tak, ale jako fundament w diecie nie. Ale jeżeli mówimy o tym, czy będzie miał lepszy wpływ na zdrowie Twojego dziecka niż cukier, tak, zdecydowanie tak. Jeszcze trzy ważne informacje o ksylitolu. Ksylitol ma niski indeks glikemiczny, czyli nie będzie tego wystrzału cukru, co jest bardzo dobrą i ważną informacją. Druga rzecz a propos ksylitolu to to, że jest toksyczny dla zwierząt, więc jeżeli gotujemy na ksylitolu coś, to nie podawajmy tego naszym pupilom domowym. No i trzecia rzecz, ksylitol powoduje w dużej ilości przeczyszczenia, czyli znowu nie będzie dobrym wyborem do wypieków czy jakichś kulinarnych podbojów. Numer cztery to miód. Miód, który uwielbiam, polecam i rekomenduję. Tutaj ważne jest to, żeby wybrać miód prawdziwy, nie miód sztuczny. Miód, który jest z dobrej pasieki, który ma atest, który najlepiej, żebyśmy wiedzieli, jakie pszczoły go robiły, gdzie te pszczoły mieszkają. Czy są to pszczoły, które są karmione cukrem, czy są to pszczoły, które faktycznie latają po łąkach, po ogrodach kwietnych i zbierają ten pył i produkują miód. Miód może być bardzo różny, może mieć różne smaki. Osobiście ja jestem wielką fanką miodu malinowego i tutaj zawsze szukam tego smaku, bo to jest w ogóle połączenie mojego ulubionego owocu z, z tym smakiem miodu, więc to jest mój faworyt. Ale my mamy miód rzepakowy, mamy miód gryczany, mamy, żółt, mamy miód wielokwiatowy, więc tych miodów jest do wyboru, do koloru. Oprócz tego miód ma właściwości antywirusowe, antybakteryjne, czyli on będzie miał e, pozytywny wpływ na zdrowie, też rozgrzewa organizm, wysyca smak słodki. No i znowu, miód byłby, mógłby być już tym numerem jeden na naszej liście, ale znowu pojawia się problem. No i tym problemem w przypadku miodu jest to, że miód nie znosi obróbki termicznej. W temperaturze trzydzieści siedem czterdzieści stopni miód się dezaktywuje, no i niestety traci swoje właściwości. Jeżeli my dodamy miód do pieczenia czy do gotowania, to on będzie działał jak cukier, czyli będzie słodki, ale nie będzie miał tych wszystkich właściwości prozdrowotnych, czyli zostanie deaktywowany. Z mojego punktu widzenia i patrząc na to z, portfel, z punktu budżetowego w domu i z punktu portfela, nie warto do wypieków dodawać miód, który straci swoje właściwości, a produktem tanim nie jest, bo dobry miód kosztuje i tak, tak to działa. Dlatego warto miód dodawać do dań już gotowych, do dań, które na przykład możemy upiec ciasto, gdzie będzie dużo mniej cukru dodane niż w przepisie, a później już ciasto posmarować miodem. Czy tak samo możemy dodać niewielką ilość miodu do placuszków już usmażonych, czy upieczonych, czy, czy jakichś ciasteczek. Chodzi o tą niewielką ilość, żeby to też nie były ilości łyżeczki lania, łyżeczki smarowania. Tu chodzi o to, żeby było trochę, ale miodu nie dodajemy do dań, które będą pieczone albo będą gotowane, ale dajemy miód już do dań gotowych. A numerem pięć jest syrop klonowy. Nie wszyscy znają syrop klonowy, mało w sumie moich znajomych go używa. Syrop klonowy jest zazwyczaj z Kanady, on jest pozyskiwany z drzewa i syrop klonowy oczywiście też można kupić w różnych klasach, ale jest dobrym słodzikiem, dobrym cukrem, bo on ma niższy indeks glikemiczny niż sacharoza, czyli ten cukier biały, ale on ma inne składniki odżywcze. On jest bogaty w polifenole, czyli substancje przeciwzapalne. On ma magnez, on ma cynk, czyli nie jest takim zwykłym dodatkiem, tak jak on, o, bardziej go możemy porównać do miodu, czyli coś, co nam słodzi, ale ma też jakąś wartość dodaną, czyli no dobra, erytrytol jest po prostu cukrem, ksylitol jest po prostu cukrem, tak? Stewia też będzie cukrem, a miód i syrop klonowy mają te właściwości zdrowsze, czyli dlatego miód i syrop klonowy będą fajne do używania w domu. A na koniec ta dwójka, o której powiedziałam, że powiem. I to jest z mojego domu. U mnie w domu pojawia się cukier zwykły biały i pojawia się cukier trzcinowy. Wiele osób uważa, że cukier trzcinowy to jest to samo co cukier. I ja się z tym zgadzam, bo jeżeli chodzi o to, jak ta cząsteczka jest zbudowana i jak to podniesie poziom cukru w naszej krwi i w krwi naszego dziecka, jasne, będzie tak samo. Ale cukier yy, trzcinowy my możemy kupić w wersji zwykłej, a możemy kupić cukier trzcinowy nierafinowany, który będzie nieoczyszczony, który będzie miał śladowe ilości składników odżywczych. Oczywiście nie możemy na tym bazować, że my teraz jemy cukier trzcinowy nierafinowany, bo ma składniki odżywcze. Nie, to nie o to chodzi. Ale ja jako mama i jako osoba, która gotuje, zdaję sobie sprawę, że są sytuacje, gdzie ten cukier trzeba użyć. Na przykład dlatego do wypieków, jak robię ciasto dyniowe, jak robię jakieś ciasto z cukinii, jak robię ciasto z buraka i trzeba użyć do nich cukier, używam nie cukru białego, tylko używam cukru trzcinowego, bo po pierwsze wiem, że na innych cukrach może nie wyrosnąć, po drugie nie poddam obróbce termicznej miodu i syropu klonowego, po trzecie te, te, te trzy produkty, które wymieniałam wcześniej na górze liści, na górze mojej listy, czyli stewia, erytrytol i ksylitol, no mogą przeczyszczać i nie nadają się do używania, do wypieków i takich rzeczy, dlatego ja wtedy po prostu jako taki mój złoty środek używam cukru trzcinowego nierafinowanego.
I ja sobie zdaję sprawę, jaki on ma wpływ na zdrowie naszego dziecka, ale zdaję sobie również sprawę, że to jest ta minimalna ilość cukru, którą ja dopuszczam w diecie, tak? I jeżeli to nawet dziecko będzie jadło tego dnia to ciasto z tym dodatkiem cukru, no to w innych posiłkach, które już zje w ciągu tego dnia, cukru dodanego nie będzie. A z kolei cukier biały pojawia się w naszym domu, kiedy musimy zrobić coś takiego jak na przykład ciasto drożdżowe. No nie okłamujmy się, na cukrze trzcinowym no, różnie, ale na tych wszystkich y, słodzikach i na innych produktach ciasto drożdżowe nam nie wyrośnie, y, nie będzie się tak zachowywało, nie będzie pulchne, nie wyjdą też nam torty. Ja nie mówię, że to się robi codziennie, ale nawet jeżeli my zrobimy ciasto drożdżowe, bo robimy makowca na święta, albo pieczemy tort, bo dzieci mają urodziny, to ten cukier będzie potrzebny. I teraz trzeba na to spojrzeć. Nie, cukier jest zły, ja go w ogóle nie kupuję, ale kupuję jakieś tam ciasteczka, jakieś batoniki, dziecko je cukierki. Jeżeli tego nie ma w domu, jeżeli nie ma tego cukru, nazwij, nazwijmy to ukrytego, jeżeli dieta nie bazuje na tych produktach przetworzonych z dodatkiem cukru, to jeżeli ja raz na jakiś czas, raz na miesiąc, nawet dwa razy na miesiąc, my zrobimy ciasto drożdżowe z jakimś jabłkiem, my upieczemy tort, czy nawet yy, jakiś zakwas drożdżowy ruszymy tą niewielką ilością cukru, to naprawdę nic się nie stanie. Bo tu nie chodzi o te pojedyncze rzeczy, które my robimy, tylko chodzi o ten całokształt. Jak to dziecko je na co dzień, co ono je na śniadanie, co ono je w szkole, co ono je w przedszkolu, co je później, co je na kolację. Dlatego jeżeli jeden nawet posiłek w ciągu dnia jest gorszy, jest na bazie gorszego cukru, czy coś się wydarzyło z nim takiego, no nie do końca, to my się tym nie stresujemy, nie nakręcamy, nie przejmujemy, tylko bierzemy to na klatę i myślimy sobie, my mamy osiemdziesiąt procent żywienia było dzisiaj super, dwadzieścia procent było średnie, nic się nie stało. I tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek był pomocny i będziecie korzystać z tej wiedzy. Jak zawsze zapraszam do subskrypcji, lajkowania i przekazywania informacji innym rodzicom o tym kanale, którzy szukają konkretnych wiadomości na temat zdrowia i żywienia dzieci. Zapraszam na kolejny odcinek.